Upadek Związku Radzieckiego był dla Putina wielką osobistą tragedią. Marzy o odbudowie Imperium Rosyjskiego, a dla takiego imperium, jego zdaniem, oczywiste jest, że musi ono obejmować jeden z największych krajów Europy Ukrainę. Takie imperium, jego zdaniem, powinno obejmować również państwa bałtyckie. Mówi o tym całkiem otwarcie a Polska, Czechosłowacja. Chcę to jeszcze raz podkreślić. Nie zapominajmy, że w chorej wyobraźni Putina część Imperium Rosyjskiego obejmuje również część Niemiec kraju, w którym kiedyś lubił pracować. Markijewa kliczko namawia Niemców do aktywniejszego wspierania Ukrainy, aby Rosjanie nie dotarli ponownie do Berlina. Moment oczywiście nie jest przypadkowy. Właśnie dziś ministrowie obrony Wielkiej Brytanii, Francji, Niemiec, Włoch i Polski spotkają się w stolicy Niemiec, aby omówić dodatkową pomoc wojskową dla Ukrainy. Jeśli chodzi o proliferację, Putin nie porzucił ze swoich celów. Na przykład Estonia, Łotwa i Litwa powinny opuścić NATO i Unię Europejską i dołączyć do świata rosyjskiego? Polska musi opuścić NATO, Amerykanie muszą opuścić Europę. To żądanie, którego nawet Trump nie zdołał przekonać Putina, by zmienił je choćby na Jotę. On po prostu realizuje swoją strategię, gra w negocjacjach i zachowuje się agresywnie na Ukrainie.